To jest moja droga. Życzysz sobie, żebym przejechał most? Czy nie?
No a co na to GPS?
Przejechał most, tak? Proszę bardzo.
Życzy sobie.
Nie możesz podwójnej ciągłej na moście tutaj ten. Nie wolno łamać przepisów.
Terespol. No Terespol, tak? Miałem Tak?
Na Terespol też nie można.
Nie, nie, proszę cię, nie rób tego, nie wolno zawracać na moście.
Wolno.
Poważnie mówię.
No puściusieńko jest.
Ale nie wolno zawracać na moście.
A nie, proszę
Nie wolno!
A oko opatrzności.
Kurczę, no.
A fotoradar. Dało się. Nikt nie widział.
To już byłaś, kojarzysz?
No, my też kojarzymy.
To nie jest déjà vu.
To znana ulica.
Co on robi? Widziałeś to?
Dobra, to Olesiak, nie zasuwaj tak.
Mobile, mobile. Czy mnie słychać? To już byłaś, kojarzysz? To nie jest déjà vu.
Jak u siebie w domu, co? Pan Romuald małym, ale szybko i zdecydowanie.
Na Terespol Augustów?
Dobrze? Na pewno? No nie wiem. Nie, tu jedź. Jedź tu, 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 tu.
No. Ja bym zajrzał pod koła. Szybki, ale niezbyt wygodny.
Dobra, ciśniemy z busy.
Nie przesadzaj.
Oj!
Michał!
Marudzisz.
No, chyba ten sprzęt nie bardzo. Spróbujemy drugi. Pan Konrad chyba pracuje w elektronice. O! To wygląda zachęcająco. Tylko jak to podłączyć?
A, to trzeba sprzęgło puścić, no tak. Może bo jak do końca puszczę, to on nie zgaśnie.
Nie.
Nie, nie zgaśnie?
Nie, nie, znaczy sprzęgło to musisz w ogóle puszczać do końca później. Tylko przechodzisz na samym początku. Gaz naciskasz powoli, puszczając sprzęgło i później jak już masz, jak on ci jedzie, to te sprzęgło puszczasz w zupełności. Ale są wyjątki.
Stać zdecydowanie w obrębie strefy klimatycznej mojej babci.
No, w tym samochodzie panuje stoicki spokój. Pani Teresa jest spokojna, jej córka jest spokojna. No, nie wydaje się spokojny tylko kierowca z tyłu.
Chciał zobaczyć z bliska, ale spieszyło mu się.
Mu dajesz za mało gazu, mama przynosi.
Może zapytamy.
O, kto pyta, nie błądzi. O, długi ten sznurek. Ale czy to urządzenie? Na pewno?
No to jest od tamtego.
No pewnie, że od tamtego.
Moja droga.
O, od tego to jest to.
No to po co mi to?
Nie no, chciałam to wyciągnąć do tyłu.
A, dobrze.
Ściągniesz z tamtej strony. Jeszcze musimy mieć włączone radio.
Ale to jest na to.
Tak, tak, wiemy, ma pan GPS-a, <clears throat> Ale cichosza, nikomu ani słowa.
Mobile, mobile. Czy mnie słychać?
Słychać, słychać, ja słyszę. Parole, parole.
Teraz. Mobilki do Józefowa. Jestem przy czterech śpiących. Jak najszybciej dojadę, chyba Targową, co? Czy się pchać przez Śląsko-Dąbrowski?
Niestety odpowiedź nie nadeszła do tej pory. Bywa, bywa. Pani Teresa zaczyna mieć dosyć stoickiego spokoju. Na wszelki wypadek zatrzymała się i zaczyna od pierwszego biegu.
Za mało gazu.
O, tak jest dużo lepiej. Nie, poważnie mówiłem.
A Targowa zapchana w stronę Mokotowa o czterech śpiących?
I znowu odpowiedzi brak.
Dobrze jedziemy, bo ogród zoologiczny jest po prawej stronie.
A po prawej miał być?
Znaczy, jest?
Po lewej?
Znaczy się?
Nie wiem.
No ja też nie wiem. Może się spytamy kogoś.
Proszę cię.
No co?
Dawaj mi to.
Poczekaj, czekaj, jedź, jedź dobrze.
Jeszcze ta butelka mi tam lata teraz z tyłu.
I dobrze jedziemy. O kurde, chyba niedobrze. Poczekaj, poczekaj. Jedziemy teraz Jagiellońską. Trochę... Ale jak to się stało, że my w Jagiellońską żeśmy wjechali?
Już chyba wydostaliśmy się na jakieś w ogóle wolne przestrzenie asfaltowe.
No tak, jedziemy Grochowską, czyli dojedziemy
Tak, i to właśnie dlatego, że nie zadziałała elektronika. W tym samochodzie stoicki spokój.
No bo co innego można zachować w tej sytuacji?
Teraz pojedziemy tu i tu musimy.
W ogóle jak ty patrzysz na tą mapę?
A jak mam patrzeć?
No odwróć ją, tak?
Dlaczego?
No bo tak jedziemy, do góry jedziemy.
No uważaj, <laughs> uważaj na drogę.
Ale nie, no zobacz.
Patrz, no jesteśmy tu, widzisz?
No mówiłam, że od razu tutaj patrz.
Czyli w prawo.
Mieliśmy w dół zjechać i tu.
Nie, coś z tą mapą musi być niedobrze.
Nie, bo tu w prawo pojedziemy mostem.
Ej, no dobrze jedziemy. Tu my żeśmy jeszcze...
Mówiłem.
Nie, ja coś czuję, że w ogóle źle pojechaliśmy. Objechaliśmy rondo, o to rondo chodziło?
A mamy tym Wybrzeżem Helskim jechać.
Ciekawe, gdzie oni są.
Spoko, skręcimy tutaj i będzie dobrze.
Jezu, przecież proste, tędy zawsze do szkoły jeżdżę,
Już.
No proszę, wystarczyło chodzić do szkoły.
no oczywiście.
Ani się waż. Dziewczynko, coś mi się buntujesz.
Dziewczynka to samochód pani Teresy. A Olesia puszcza sprzęgło. Puściła.
Nie przesadzasz? Nie. A ja sądzę, że tak.
150 na godzinę? No, no.
O, puściłam sprzęgło.
Brawo.
Dobra, wyprzedzaj mnie, no. Boże, przed tirem, co on robi? Widziałeś to? Co on robi?
A pan Jakub wykonał manewr.
Poczekaj, stop, stop.
Sprzęgło. Właśnie tu, w tym miejscu umówiłem się z naszymi zawodnikami. Czekam na nich, ale wiadomo, że jadą z samej dżungli metropolii wielkiej, co nie jest takie łatwe. Wie o tym każdy, kto chociażby raz przejeżdżał ze Śródmieścia na obrzeża. Witam, proszę bardzo. Gratuluję. Idealnie. I tak szybko, że nie wiem.
Poczekaj, stop, stop.
Masz prawo jazdy?
Mam.
Nie ściskaj tak, zgniecione jest jakieś takie bardzo. No dobrze, to jest twoje na pewno, tak?
To jest moje, to jestem ja.
Dobrze, dobrze. Ono będzie tutaj w tej specjalnym schowku.
3 lata temu.
Na wypadek, gdyby ci ktoś chciał zabrać, to już ci nie zabierze, bo ja już ci to zrobiłem.
Dzień dobry.
Taki blady z natury, czy po przeżyciach?
Z natury, z natury. Bardzo dobra.
Fajnie się jeździ w Warszawie, nie?
Fajnie, troszeczkę ciasno, ale generalnie bardzo fajnie.
A prawo jazdy posiada pan?
A posiadam.
Ale to przyjemnie, jak to nie w mundurze ktoś mówi, nie? Poproszę w takim razie.
Nie przesadzasz? Nie. A ja sądzę, że tak.
Witam, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Tak spokojnie, żadnych stresów po drodze, nic się nie...
Oj, troszeczkę. No to jeszcze autobus, jeszcze coś większego może mi tutaj puszczą.
Najbardziej z czym? Tramwaje, autobusy, ludzie, samochody.
Nienawidzę tramwajów.
Nie, tramwaj.
Nie, te tramwaje odpadają, zdecydowanie.
No to nie trzeba po prostu robić konkurencji, nie jeździć szynami, tylko obok.
No.